Rok dwa tysiące dwudziesty upłynął Warmińsko-Mazurskiej Izbie Rolniczej pod znakiem pandemii COVID dziewiętnaście i chorób zwierząt, A S F oraz ptasiej grypy. Mimo wielu przeciwności zarząd Izby starał się jak najbardziej pomóc rolnikom, za co jednogłośnie przyznano mu absolutorium.
Panie prezesie, jakie trudności stanęły przed rolnikami z Warmii i Mazur w minionym dwa tysiące dwudziestym roku?
Był to rok wyjątkowo trudny. Mieliśmy do czynienia z pandemią, z kowidem, mieliśmy do czynienia i mamy z A S F-em, mieliśmy do czynienia z ptasią grypą pod koniec roku i w bieżącym roku. No, były to trudne sprawy ze względów ekonomicznych, szereg utylizacji odbyło się, kwestie odszkodowań. Tu walka na tym froncie, żeby tym ludziom zapłacić z przyczyn niezawinionych przez nich. Kwestia opłacalności tej produkcji, no trzoda pod znakiem zapytania, tak ceny spadały, zwłaszcza wykup ze stref niebieskiej, czerwonej, także otrzymywali dużo niższą cenę, trudno było spiąć koszty.
Co z perspektywy Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej w dwa tysiące dwudziestym roku było dobrego?
Wiele dobrych rzeczy było, spraw związanych z interwencją, czy na płaszczyźnie pozyskiwania gruntów, dzierżaw, czy projektów związanych z prowadzeniem działalności, do inwestowywaniem tych działań. Także szereg informacji z pierwszej ręki zostało przedstawiane producentom rolnym, rolnikom. No to cały czas bazujemy, dajemy opinię, jeżeli chodzi o plan przestrzennego zagospodarowania, już wcześniej studium, z czym to się wiąże i ta praca trwa w dalszym ciągu.
Podsumowaliśmy dzisiaj rok dwa tysiące dwudziesty. Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza otrzymała absolutorium. Jakie emocje towarzyszą panu, no i też innym przedstawicielom Izby w związku z tym wydarzeniem?
No wszyscy wiedzą, czym się zajmował zarząd, jak w tej pandemii działał. Działał sprawnie. Ja bardzo podziękowałem w imieniu zarządu za, za stuprocentowe poparcie, jeżeli chodzi o wniosek zgłoszony przez Komisję Rewizyjną odnośnie udzielenia absolutorium. No cieszy, daje taki świeży oddech, daje, daje to zrozumienie, że no ten zarząd robi wszystko, co jest możliwe tu i teraz i na, naj, na najbliższą przyszłość. No mam satysfakcję z tego.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gratuluję.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.